Piotr Jezierski, Krzysztof Kosiński oraz Marek Czepek to kandydaci, którzy zgłoszeni zostali przez radnych, którzy ubiegali się o funkcję wiceprzewodniczącego.
Na dzisiejsze obrady. Witam pana prezydenta i przedstawicieli Rady Miasta.
Szanowny Panie Przewodniczący, w imieniu radnych Rady Miejskiej Grudziądza zgłaszam kandydaturę pana Piotra Jezierskiego na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej Grudziądza. Pan Piotr Jezierski jest samorządowcem o ogromnym doświadczeniu. Obecna kadencja Rady jest jego czwartą kadencją. Podczas minionych kadencji pełnił funkcję przewodniczącego klubu radnych, przewodniczącego Komisji Edukacji, Komisji Sportu. Pracował we wszystkich komisjach Rady Miejskiej.
Wysoka Rado, chciałbym zgłosić kandydaturę pana Krzysztofa Kosińskiego. Pan Krzysztof Kosiński ma 52 lata, jest bardzo doświadczonym samorządowcem. Funkcję radnego pełni czwartą kadencję. Pracował w wielu różnych komisjach Rady Miejskiej. Działał bardzo aktywnie i na forum Rady Miejskiej, ale również w środowiskach mieszkańców. Reprezentował interesy różnych grup.
Zgłaszam w imieniu radnych Wojciecha Chyły, Andrzeja Mioduszewskiego i Marka Totlebena kandydaturę radnego Marka Czepka na funkcję zastępcy przewodniczącego. Marek Czepek ma 63 lata, jest rodowitym grudziądzanem, posiada wykształcenie średnie techniczne, zawodowo związane z Wojskiem Polskim. Pracuje na stanowisku kierowniczym w Centrum Szkolenia Logistyki. Od kilkunastu lat czynnie działa w licznych stowarzyszeniach.
W wyniku tajnego głosowania i po podliczeniu głosów Piotr Jezierski oraz Marek Czepek, otrzymując największą liczbę głosów, wybrani zostali nowymi wiceprzewodniczącymi Rady Miejskiej. W harmonogramie obrad znalazły się także uchwały w sprawie powołania Komisji Rewizyjnej i stałych Komisji Rady Miejskiej oraz wybór ich przewodniczących.
Czy Państwo radni jakieś uwagi macie do tego punktu? Punktu porządku obrad. To jest projekt uchwały w sprawie powołania komisji
Jednogłośnie przewodniczącym Komisji Bezpieczeństwa Publicznego i Ochrony Przeciwpożarowej został Tomasz Smolarek. Rajcy jednomyślni pozostali także wybierając przewodniczącego Komisji Budżetu i Polityki Gospodarczej Macieja Glamowskiego.
ślubowanie radnych. Tutaj w tym wypadku będzie to ślubowanie. Szanowni Państwo, przechodzimy do...
20 głosów za to wynik, który pozwolił objąć funkcję szefa Komisji Kultury, Turystyki i Promocji Michałowi Czepkowi.
Będę odczytywał każdą komisję powołania radnych do składów osobowych komisji stałych rad. Pani Krystyna Nowak, osobowy.
Funkcję przewodniczącej Komisji Zdrowia, Spraw Społecznych i Rodziny przez kolejne 4 lata pełnić będzie Krystyna Nowak, zaś sprawy związane z edukacją pozostaną w rękach Joanny Iwanowskiej.
Tutaj bardzo proszę, czy pan Maciej Mioduszewski. Pani Marzena Makowska dzisiaj złoży ślubowanie. Dokonuje się wyboru radnych, nie radnego, tylko radnych.
Również radni opozycji, choć nie tak licznie jak rajcy PO, pełnić będą funkcję przewodniczących.
Zostały też przez kandydatów wyrażone.
Szefem Komisji Sportu został Andrzej Mioduszewski, zaś uzyskując wynik 17 z 21 głosów, Wojciech Chyła sprawować będzie funkcję przewodniczącego Komisji Mieszkaniowej.
W Radzie Miejskiej pracuje.
O funkcję szefa kluczowej rewizyjnej komisji ubiegał się Andrzej Wiśniewski oraz Łukasz Koworowski. I to właśnie radny SLD w tym rozdaniu zgarnął 12 z 21 głosów, stając się tym samym nowym szefem Komisji Rewizyjnej. Taki wynik wśród radnych PiS-u wzbudził jednak kontrowersje.
Rzeczywiście ubiegaliśmy się jako klub radnych o stanowisko przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, na co otrzymałem, że Informację, że Platforma godzi się na to, żeby oddać to stanowisko łaskawie opozycji, ale że w żadnym wypadku nie może być to członek Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. No, po prostu chciałbym oświadczyć, że na takie diktum się nie godzimy. Protestujemy przeciwko takiemu stawianiu sprawy. I dlatego pozwoliłem sobie przyjąć propozycję kandydowania na to stanowisko, żeby całą tą hipokryzję odsłonić.
Kolejne posiedzenie Grudziądzkiej Rady Miejskiej odbędzie się 17 grudnia o godzinie 11.